Dzisiaj robimy make-up w stylu Gai, Smoka i Justyny Steczkowskiej. Bo Jusia jest w drodze wygrać Eurowizję w tym roku. Koniecznie oznaczajcie Jusię w komentarzach i dajcie znać, czy chcecie, żeby Jusia wpadła na make-up do mnie. To by było coś, ikona malująca inną ikonę. Jak ja się cieszę, że Polska wreszcie ma godnego reprezentanta, z którego jest dumna. Jakby słuchajcie, Jusia to jest taka ikona, to jest taka, taka polska ciocia, którą każdy by chciał. Teraz lecimy z bronzerem, żeby mieć piękną, opaloną karnację jak Jusia. Przyznam wam szczerze, że po tych wszystkich filmikach promocyjnych to ja jestem fanką. Ładnie teraz wtapiamy bronzer w skórę, ale nie chcemy wtopić się w tło, bo chcemy się wyróżniać, kochani. Teraz lecimy z korektorem. Tak bardzo nie mogę się tego występu doczekać, że I can't. By the way, czy wy widzieliście tą czerwoną kreację? To była najseksowniejsza rzecz, jaką zobaczyłem przez ostatnie pół roku. Odrobina różu, żeby mieć troszeczkę bardziej ciepłe spojrzenie, a nie chodzący bitch face. Piegi dodane, jest ich bardzo dużo, na razie wygląda to dziwnie, ale zobaczycie, że to będzie wyglądać sztos. Szybko dodajemy brwi. Nakładam bazę, żeby to wszystko ładnie przetrwało w momencie, gdy będę siedzieć na kanapie i oglądać. Czarna kredeczka, żeby wzmocnić spojrzenie Gai. Teraz na powiekę wlatuje zielono-miętowy cień, teraz wlatuje ciemny zielony. No tak to słuchajcie, wygląda. Teraz pora na smoczy liner. Smoczy liner dodany, teraz pora na super ultra złoto. Dodajemy konturóweczkę. No i na sam koniec troszeczkę złotego glow. I tak, moi drodzy, prezentuje się skończony look.